Siema, tutaj Dealer, witam w kolejnym filmie z tajemnic i ciekawostek. Dzisiaj postanowiłem wybrać Mass Effect Andromeda. Ta gra jest średniakiem, ale ma duży świat, więc lic- liczę na to, że będzie tu coś ciekawego. Co do Skyrima, powiem szczerze, że Skyrim mi się jak na razie znudził, więc The Elder Scrolls pięć zniknęło z mojego dysku. I jak na razie poszukamy ciekawostek w Andromedzie, więc yy, miłego oglądania. W dzisiejszym filmie skupimy się na nawiązaniach do trylogii Mass Effecta. Jak dobrze wiemy, Andromeda zbytnio tej trylogii się nie trzyma, po części jest jebanym gównem, ale są nawiązania do trylogii i jednym z nich jest na przykład taka Alwina, czyli A I, które było na Cytadeli przez trylogię Mass Effecta. To jest oczywiście na tyle oczywista sprawa, że nie ma co tego wymieniać, dlatego w dzisiejszy-, w dzisiejszym filmie chcę przedstawić rzeczy, do których nie wystarczy jedynie przejście fabuły głównej, by znaleźć te nawiązania, tak? Więc, y, pani Alwinie, pani kurwa, pierdolonemu A I podziękujemy i zaczniemy od nawiązania, mm, do doktor Liary T'Soni, która pełniła ważną rolę przez trylogię Mass Effecta. Możemy znaleźć plik dźwiękowy, w którym, y, mówi ona, mm, nie wiem, nieważne co ona mówi, ale w każdym razie mówi jej osoba, więc, y, mamy odniesienie w końcu do jakiejś ważnej osoby z trylogii Mass Effecta. Mm, Część o nazwie Andromeda postanowiła, y, dać, nie wiem jakby to nazwać, zabieg rodzinny. Na przykład w dwójce Mass Effecta mieliśmy postać Zaeed Massani. Y, Zaeed był jednym z członków naszej grupy. W Andromedzie możemy spotkać jego syna Bane'a. Podobnie jest z Konradem Vernerem, którego możemy spotkać w trylogii Mass Effecta. Mianowicie w Andromedzie możemy spotkać jego siostrę. Jej imienia nie pamiętam, ale po takich rodzinnych relacjach <laughs> widzimy, że trylogia z Andromedą się dość mocno łączy. Znajdujemy się teraz na Meridianie w naszym pokoju. Znajdziemy tutaj bardzo fajną rzecz, czyli nawiązanie do naszego ulubionego statku z pierwszych dwóch, pierwszych trzech, w sumie z całej trylogii Mass Effecta, yy, czyli nasza ukochana Normandia, którą mieliśmy w Mass Effectie jeden, w dwójce się niestety rozjebała, ale dostaliśmy nową i właśnie ona pozostała już przez dwójkę i trójkę. I właśnie tutaj mamy ten miniaturowy model Normandii. Ostatnim na dzisiaj nawiązaniem do trylogii Mass Effecta będzie wspomnienie Sarena, czyli antagonisty pierwszego Mass Effecta.
Saren? The rogue Spectre who led the Geth attack on the Citadel?
If you believe the rumors, the Saren I knew was ruthless.
A z racji, iż jestem leniwym chujem, ostatnia ciekawostka na dzisiaj będzie związana z nawiązaniem do Plants versus. Zombies, bo mi się nie chciało więcej szukać nawiązań do trylogii Mass Effecta, także Plants versus. Zombies ciekawostka jest. A więc to na tyle z tego filmu, jeśli wam się spodobało, to możecie dać łapkę w górę.
A osobiście powiem, że ja to chyba pierdolę i się chyba nie nadaję, bo ta Andromeda mnie nudzi kurwa w chuj, więc nie wiem, czy się pojawi z tego kolejny odcinek, może tak, może nie. Wszystko też zależy od was. Pewnie każecie mi spierdalać na drzewo, ale no cóż, też tak bywa, elo.